Wielki Tydzień to szczególny czas dla nas, ludzi wierzących, którzy wchodzimy w takie bardzo emocjonalne doświadczenie obecności Boga, który jest blisko. Czy Bóg jest blisko nas również w emocjach?
Myślę, że tak, bo kiedy widzimy życie Jezusa opisane w Ewangeliach, no to bardzo dużo uczuć tam się przejawia i to różnych. Też czasami takich, na które trudno sobie pozwolić. Ja czasami moim pacjentom pokazuję, że Jezus też przeżywał na przykład złość tym osobom, które nie dają sobie prawa do złości.
A to nie jest grzech?
Nie jest to grzech, bo złość to jest uczucie, emocja, a uczucia nie mają konotacji moralnej, nie są poddawane ocenie, dopiero działania pod ich wpływem można oceniać. Jezus tutaj, pokazując złość, kiedy przepędzał przekupniów w świątyni, daje nam takie prawo do tego, że my ludzie możemy czuć złość, tak jak i On w ludzkiej postaci ją przeżywał. Ja to, kiedy sobie rozważam ten fragment Ewangelii, to zwracam uwagę na to, że Jezus rzeczywiście bardzo ekspresyjnie tą złość wyrażał, ale jednak nie kierował się przeciwko ludziom. To znaczy chodzi mi o to, że biczem nie uderzał w ludzi, poprzewracał stoły, ale też nie wyszydzał, nie wyśmiewał, czyli jakby mimo że jego złość była wyrazista, wyraźna, wcale nie ekspresyjna, to jednak nie była agresją.
Ale mnie się przypomina jeszcze inna scena, kiedy do Piotra powiedział: idź precz, szatanie. Przecież to nie było z radości powiedziane, prawda? To też musiało gdzieś wewnętrznie Jezusa tak mocno poruszyć, że powiedział: idź precz, szatanie, bo nie myślisz o tym, co boskie, tylko o tym, co ludzkie.
Tak.
Więc jak gdyby gdzieś to przeżywanie, i teraz to jest ważne, żeby sobie dać prawo, bo mamy gdzieś takie pogubienie trochę. Jeden z grzechów głównych jako gniew, który trochę nam gdzieś tutaj miesza w tym, że to się tam łączy z tym, że to jest zakazane, żeby to przeżywać. Gniew, złość, prawda? Nawet słowo nienawiść, a przecież w Ewangelii mamy słowo nienawiść. Kto nie będzie miał w nienawiści swego ojca i matki, prawda?
Matki, tak.
Czyli jak gdyby sam Jezus nas zachęca do takich uczuć, do takiego przeżywania.
Bo co to jest nienawiść tak naprawdę? To jest taka bardzo silna złość, ale teraz no, przeżywanie tego uczucia to jedno, a działania pod tym wpływem to Jezus nie zachęca, żeby teraz dusić, czy maltretować, czy bić swoich rodziców. Nie?
Mhm.
Tylko że mamy prawo do przeżywania złości w stosunku do rodziców, do przeżywania emocji. Ja myślę, że z tym gniewem to jest takie bardzo trudne, dlatego że trochę dla mnie czym innym jest złość, bo złość to jest uczucie, które gdzieś przepływa i no, wiąże się z fizjologią naszego organizmu. Natomiast gniew to jest coś takiego, co my możemy sobie w sobie napędzać, pielęgnować poprzez już włączanie myślenia, czyli na przykład jak to bardzo ja jestem skrzywdzony, jak to bardzo ja mam prawo do tej złości, jaka ona jest bardzo we mnie uprawniona i tak można napędzać ją miesiącami. I to tutaj o to chodzi. To jest, bo, czyli już wchodzimy w działanie już, nie?
Mhm. Czyli jak gdyby trochę
Karmić się. Bo działanie to jest też myślenie, to nie jest, nad myśleniem mamy kontrolę, możemy powiedzieć sobie stop lub nie.
karmić się tym. Mhm. Mhm.
Czyli tutaj już wchodzimy w element działania, czyli karmić się tą złością, żyć, żywić się nią.
Ale Mhm. Ale też element taki, że ta złość, w której sobie dajemy prawo, właśnie karmimy się nią, napędza jeszcze inny element, odwet. Czyli ja teraz ci odpłacę tym samym, zobaczysz, co ja czuję, prawda?
Mhm.
To jest jak gdyby to koło, które powoduje, to jest ten jeden aspekt, ale ja pomyślałem sobie jeszcze o innym elemencie, mianowicie mam przed oczami niejednego już rodzica mojego pacjenta, który mówił mu przez większość jego życia: nie wolno ci się złościć, nie wolno czuć złości, nie wolno ci tego ujawniać, nie możesz. To tłumienie, które też powoduje, że gdzieś to rozsadza jak gdyby w zupełnie innym obszarze, prawda?
No właśnie, bo teraz nie jest możliwe, żeby tłumić złość i żeby nie było to jakichś skutków. Nie? Ważne, żeby rodzic uczył dziecko, w jaki sposób złość rozładowywać. Ale no, kiedy dziecko widzi rodzica wrzeszczącego, no to pokazuje, że zaciera się granica pomiędzy złością a agresją.
Mhm.
I myślę, że to tutaj ważne, że Jezus pokazuje nam w tej Ewangelii złość, a nie agresję. Nie?
Mhm. I też tak sobie myślę, że ten Wielki Tydzień jest takim czasem, w którym będziemy jak gdyby przeżywając ponownie te sceny ostatniej wieczerzy, drogi krzyżowej, krzyża, śmierci, zmartwychwstania, to jakoś ten Wielki Tydzień kojarzy mi się z ogromnym jak gdyby bogactwem emocjonalnym, bo jest i współczucie, jest i złość na oprawców, jest i smutek, nawet rozpacz, prawda? Czyli jak gdyby to też jest takie zachęcenie do tego, żeby w pełni przeżywać swoje człowieczeństwo w tym Wielkim Tygodniu.
Tak, ja też jeszcze teraz jak mówiłeś, to pomyślałam sobie też o lęku, bo w Ogrójcu, nie, Jezus tak też pokazuje o tym, że i lęk jest takim ludzkim uczuciem i możemy przeżywać, nie?
Mhm. O lęku właśnie. Mhm.
Lęk przed męką. Jakoś tak dla mnie to jest przejmująca scena, kiedy Jezus poci się z lęku, a jednocześnie przecież wie o tym, bo jest Bogiem, że zmartwychwstanie, a jednak w tym ludzkim ciele przeżywa ogromny lęk.
Ja też sobie wyobraziłem tych uczniów, którzy się odcinają od uczuć i śpią w tym Ogrójcu też.
Tak, tak.
No, to też są sposoby jak gdyby przeżywania uczuć, więc myślę sobie, że bogactwo tego czasu, w którym teraz będziemy w tym tygodniu, jest naprawdę głęboką zachętą do tego, żebyśmy spróbowali, proszę Państwa, poprzez również te emocjonalne rzeczy, które będą napływały, dali sobie prawo do tego, żeby je czuć, bo to jest pełnia naszego człowieczeństwa, owocnego przeżywania tego ważnego czasu życzę.